O, dzień dobry, witam Was za kierownicy auta, którego się nie mogłem doczekać i wiem, że bardzo wielu z Was również. To jest Toyota G R osiemdziesiąt sześć. Od razu powiem, że jest to auto okropne. I dlatego mi się gęba tak cieszy. Okropne jest, jeżeli macie tym jeździć po mieście, szczególnie jeżeli e, nawierzchnia jest taka sobie. Auto jest koszmarem, przynajmniej w manualu. Jest po prostu koszmarem niewyśnionym, tylko do przeżywania na jawie. Sprzęgło, gaz i skrzynia należą do zdecydowanie wyczynowych. Coś podobnego można znaleźć tylko w Hondzie Civic Type R, z takich samochodów bliższych codzienności, które mi się kojarzą. Zawieszenie jest paskudnie twarde, ale eh, wszystkie te wady po prostu przestają być wadami, kiedy można tym zacząć jechać. Niestety nie mam warunków do tego. Jestem na publicznej autostradzie, za chwilę będę na publicznej drodze przez góry w Stanach Zjednoczonych, na północ od Pasadeny. I e, no tutaj policja się nie patyczkuje, więc nie będę się wygłupiał. W każdym razie powiem tak. W mieście e, natychmiast człowiek zauważa, że silnik Boxer dwa cztery o mocy dwustu trzydziestu pięciu koni jest zaskakująco niekulturalny, jeśli chodzi o pracę na wolnych obrotach. Jest zaskakująco głośny. Jest zaskakująco metaliczny i w brzmieniu, i w reakcjach na depnięcie gazu. No i w dodatku kompletnie nie ma siły na obrotach, których używamy po mieście. Natomiast, zresztą co ja wam będę dużo mówić.
Ojej, ten samochód po prostu kocha obroty i ten samochód służy do tego, żeby się wygłupiać, żeby jeździć dla przyjemności. Nie, to nie jest auto, które wam pozwoli jechać trzysta na godzinę, nie. Ale to jest auto, które pozwoli wam do stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu kilometrów na godzinę czuć się jak w wyścigówce. To jest prawie dokładnie ten sam typ, co... No nie, to będzie złe porównanie. Chciałem powiedzieć Honda S dwa tysiące, ale tamten silnik się kręci wyżej. No i jest dużo dzikszy samochód, nie potrafi tak panować nad sobą. A to auto dopracowano fantastycznie w porównaniu z pierwszą generacją. Jest niesamowicie stabilne. To znaczy cały czas kierowca wie, że jedzie autem tylnonapędowym i to w dodatku z dziko ostro przełożonym układem kierowniczym. To jest bardzo istotne. A no jednocześnie samochód nie próbuje mu odgryźć ręki przy każdej okazji. Ale ojej. Później będę miał okazję pojeździć również wersją z automatyczną skrzynią biegów, która zapewne będzie o wiele bardziej cywilizowana. Natomiast to, od razu wam mówię, to nie jest dla niedzielnych kierowców, nie. Nie, nie jest również dla kogoś, kto wyobraża sobie, że samochodem tego typu można jechać mając jakiekolwiek uszkodzenie kręgosłupa. Bo mój kręgosłup wyje nie ze szczęścia, ale strzały z endorfiny, które ten samochód mi podaje bezpośrednio dożylnie, przebijają wszystko. O rany. I ta agresywność reakcji na gaz, chociaż przecież mamy wolno ssący czterocylindrowy silnik. Ojej. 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 Okropne auto. <laughs> Ojej, jakie okropne.
Dawno już nie jeździłem tak okropnym samochodem. Tu wolno trochę szybciej. Straszne auto. O rany, jak chciałbym mieć taki samochód. Po prostu po to, żeby do niego wskoczyć i mieć natychmiast banana na gębie. Toyota, zróbcie kabriolet. Nie targę, kabriolet. Roadstera najlepiej, bez tych siedzonek z tyłu, bo po co to komu? Ale to by było obłędne. Tak, trzy, trzy i pół tysiąca obrotów i to już jest zupełnie inny samochód. Cały czas okropny. Śmieszne, przed chwilą pokonywałem tę trasę w Hyundaiu Elantra N Performance i no, to auto o wiele agresywniejsze, o wiele szybsze. <clears throat> Ale ten wolnossak, no to jest coś, co przebija praktycznie wszystkie wyobrażenia. Bo wiecie, poprzednia, poprzednik tego samochodu, G T osiemdziesiąt sześć, no to było takie fajne, fajne prawie sportowe auto, które pozwalało się ślizgać, jeździć bokami i z tego powodu wielu ludzi się w nim kochało. To jest prawdziwy samochód sportowy, prawdziwy tylnonapędowiec, ale tylnonapędowiec, który pozwala na o wiele więcej niż tylko jakieś głupie poślizgi. Chociaż myślę, że tutaj drifty będą o wiele prawdziwsze. Nie sprawdzę tego, bo nie umiem. Ja mam dziką frajdę z jeżdżenia takimi samochodami na okrągło po zakrętach. A jak wiadomo, poślizg jest stratą czasu.
Hmm. Nawet w najbardziej odjechanych snach bym w życiu się nie spodziewał, że Toyota zaproponuje takie auto. To jest o wiele, wiele, wiele fajniejsze od Supry, o wiele bardziej sportowe od Supry. Mimo że o tyle słabsze. Tu wszystko jest sportowe. Okropne auto. Ale dzika frajda. Dziękuję, do widzenia. I witam po przerwie w drugiej części filmu na temat Toyoty G R osiemdziesiąt sześć w nowym wydaniu. Tym razem jadę zupełnie innym samochodem, mianowicie z automatyczną skrzynią biegów. Mam z nim jeden problem. Okej, dużo wygodniej jeździ się po mieście, jeżeli człowiek nie musi walczyć ze sprzęgłem i z takimi topornymi reakcjami na gaz. Problem jest jeden. Byłem święcie przekonany, że razem z automatem ten samochód dostanie swego rodzaju inną duszę. No więc nie. Jest też przeraźliwie twardy, ma równie ostry, chory wręcz układ kierowniczy. I pytanie tylko jest jedno. Na ile ten silnik, który przecież lubi wysokie obroty, co wam już tłumaczyłem, i zmienia samochód w potwora bardzo łatwo, bardzo chętnie, na ile on dogaduje się z automatem, bo przecież jest wolno ssący. Przepraszam za to, co zrobiłem, ale coś mi tu klekocze i obawiam się, że to jednak jest e, właśnie fotel.
No cóż, na razie jadę w trybie normal. No, nawet jest tryb na śnieg. Dobra. Na razie jadę w trybie normal i yy, powiedziałbym, że samochód jest po prostu bardzo cywilizowany i spokojny, jeśli chodzi o napęd. E, natomiast cała reszta z metalicznym brzmieniem silnika i e, z przeraźliwą twardością zawieszenia, wszystko jest tip-top identyczne. Również zegary, więc nie zakładałem nawet kamery tutaj. Zobaczymy zaraz, wyjeżdżam poza teren zabudowany. Zobaczymy, jak to się sprawuje. Strasznie mnie drażnią amerykańskie lusterka, czyli z prawej strony pomniejszające, z lewej strony zwykłe. Straszne ograniczenie pola widzenia. Powiem tak, reakcje na gaz, również w sensie e, skrzyni biegów, są bardzo spontaniczne, powiedziałbym. Zaskakująco wręcz, jak na samochód z wolno ssącym silnikiem czterocylindrowym. Ale mamy jeszcze do przećwiczenia tryb sport i tryb manualny, czyli jazdę na łopatkach. Już w trybie zwykłym normal takie odejście. Oj, jestem zaszokowany. Wygląda na to, że tę skrzynię e, przynajmniej poza Europą, gdzie obowiązuje W L T P, zestrojono w sposób, jakiego już dawno nie używano. Dobra, przechodzimy w tryb sport. Różnica jest żadna, tylko samochód się trzyma na wyższych obrotach. Czy my się nagrywamy? Tak. I jest trochę więcej hałasu. Dobra. Czas na manual. Skrzynia jest sześciostopniowa. No to idziemy a i do trójki.
Zaskakująco sprawne. Jestem naprawdę pod ogromnym wrażeniem. Spodziewałem się, że to będzie, mówiąc wprost, kapeć dla różowych dziewczynek, a ten samochód jest prawdziwą alternatywą dla wersji z manualem. Fiu, fiu. Naprawdę zaskakujące. Naprawdę zaskakujące. A przy tym szybkość zmiany biegów, również na łopatkach. No dobra, spróbujmy jeszcze w trybie sport. Fiuf. Rany. Po prostu coś niesamowitego. Czy już mówiłem, że to jest okropne auto? Jest okropne również z manualem. Ale no dobra, w manualu jest bardziej okropne. Ale no jestem zaszokowany. Pytanie, jak ta skrzynia będzie zestrojona na Europę? Bo to jest główny problem przecież. Wow! Robimy przerwę. Wracam do Was, kiedy już będę na krętej drodze. Witam Was z powrotem już z Angeles Crest Highway, gdzie w trybie normal, bez kombinowania z łopatkami, jadę dla Was Toyotą G R osiemdziesiąt sześć z automatyczną skrzynią biegów. Przypominam, że jest to samochód z czterocylindrowym bokserem Subaru o pojemności dwa i cztery dziesiątych litra o mocy dwustu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Wolno ssący. I kwestia, no cóż, czy będzie ta sama porcja frajdy?
Reakcja jest natychmiastowa. Dobra. W trybie normal jest to ok, do przyjęcia, a nawet fajnie. Teraz w trybie sport, czysto automatycznym cały czas. Bardzo pięknie wisi na gazie. Nie próbuję na siłę oszczędzać. Pozwala naprawdę na całkiem dużo zabawy. Jestem wręcz zaszokowany. Nie żeby to było na poziomie, nie wiem, Audi R S. No dobra. Manual. Całkiem sporo poprzednich B R Z-ów i G T osiemdziesiąt sześć tutaj jest. Powiem wam, że to była ostatnia rzecz, której bym się mógł spodziewać. Że z automatyczną skrzynią biegów ten samochód będzie tak żwawy, tak sportowy. Poprzednik z automatem to była tragedia. No coś wspaniałego. Nie, nie wywołuje to we mnie aż takich emocji jak ta wersja z manualem, w której mi się gęba cieszyła po prostu cały czas. Ale jestem pod ogromnym wrażeniem. Ogromnym.
No, prowadzenie tego samochodu jest oszałamiająco dobre. Coś wspaniałego. I zrzuca biegi przy hamowaniu. I A B S się zachowuje tak, jak powinien w sportowym samochodzie. A posłuszeństwo wobec kierownicy jest po prostu obłędne. Hamowanie w zakręcie bez problemu. Naprawdę czapki z głów, panowie inżynierowie. Nieważne, czy Toyoty, czy Subaru. Całkowicie seryjny samochód. Nie powiem wam, którą wersję wybrać, ale jeżeli kiedyś zrobią kabriolet, to go sobie kupię z automatem. Dziękuję, do widzenia.